Hejka, z tej strony Julia i witam się tutaj razem z Soniczkiem, a w tym odcinku powiem Wam o faktach i mitach związanych z chomiczkami, bo sporo z Was prosiło mnie o tego typu odcinek, a jest to coś nowego, więc fajnie byłoby coś takiego właśnie dla Was nagrać. To życzę miłego oglądania. W ogóle zobaczcie, jak zajada się śniadankiem. Wcześniej siedział w tej truskaweczce, długo go ponosiłam, się z nim bawiłam, a teraz wreszcie je swoje długo oczekiwane jedzenie. Oczywiście było takie piękne, możecie tu zobaczyć, jak wyglądało przed, a spójrzcie tylko na tą miskę z ziołami, jak on to wszystko rozkopał. Pierwszym faktem jest to, że chomiki to są zwierzęta nocne, jednak podkreślę tutaj takie ogromne ale, u każdego chomika wygląda to inaczej, bo na przykład ten kolega zdecydowanie takim nocnym chomikiem nie jest, w sensie wiadomo, w nocy też jest aktywny, ale w ciągu dnia, jak zresztą sami widzicie, również wychodzi i to naprawdę dosyć często, więc wasze chomiki też będą mogły tak robić. Niektóre wychodzą regularnie każdego dnia w ciągu dnia i w ogóle dużo czasu spędzają poza jakimiś kryjówkami, tak jak Sonic, ale niektóre chomiki raz na tydzień się pokażą tak po południu, a głównie wstają wieczorem lub nawet nad ranem. Więc jest to fakt, bo chomiki zaliczają się do takiej grupy zwierząt, ale w praktyce wygląda to różnie. Mitem jest to, że można zabierać chomiki na dwór. Niestety dużo ludzi to robi, szczególnie latem. Właśnie w takim letnim niezbędniku poruszyłam też ten temat, dlaczego tego się nie robi, ale w skrócie jest to bardzo niebezpieczne dla tych zwierzaków i no po prostu ich miejscem jest dom, nie powinno się ich zabierać na dwór, na jakieś spacery, w ogóle nie ma mowy tu o żadnych szelkach, czy jest to po prostu dla nich bardzo groźne. Może to się zakończyć różnymi złymi sytuacjami. No właśnie, na jednym odcinku o tym dosyć długo mówiłam, więc zapraszam, ale chciałam też powiedzieć o tym tutaj, bo część ludzi nadal mnie o to pyta. Faktem jest to, że chomiczki są wymagające, no bo jak widzicie, taki mały zwierzak, a potrzebuje tak dużego lokum i w ogóle wielu innych rzeczy. Nie jest to taki zwierzak, który nic praktycznie nie potrzebuje, wręcz przeciwnie, naprawdę są to takie no wymagające zwierzaki, mimo tego, że są małe. Wiele osób nadal tego nie wie i myśli, że chomikowi wystarczy jakaś mała piętrowa klateczka i kolorowe chrupki, ale no nie jest tak, wszystko wygląda to właśnie inaczej. O, już idzie do kryjówki chyba? Albo nie, on jest celebrytą, on musi się pokazywać po prostu. No, on ma duże wymagania, naprawdę. Mitem jest to, że chomik powinien mieszkać w klatce. Właśnie ostatnio dałam taką rolkę na Instagrama, która się nawet stała wiralem, o tym, że chomiki raczej nie powinny w tej klatce mieszkać, szczególnie w takich typowych piętrowych z tunelami plastikowymi. Najlepszym lokum dla chomika jest albo chomikarium, tak jak widzicie to z drewna i mocnego plastiku, albo po prostu w akwarium lub innego typu terrarium, ale klatka z wielu powodów jest niezbyt fajnym rozwiązaniem, dlatego że są tam pręty, które są niebezpieczne. Nie można nasypać dużej ilości ściółki, a chomiki kochają kopać tunele.
I też takie pięterka są dla chomików niebezpieczne, bo nie są to zwierzęta nazi-, nadziemne, tylko właśnie spędzają czas na powierzchni ziemi lub właśnie pod nią, kopiąc w trocinach, jak zresztą widzicie to teraz u Soniczka. Okej, mały kolega poszedł już do truskawki, więc go może przymknę, żeby sobie poszedł spać, a jak wyjdzie, to znowu wam go pokażę, no bo on, jak widzicie, poranki ma takie dosyć intensywne. Fakt to to, że chomik potrzebuje kołowrotku. Niestety niektórzy ludzie zabierają kołowrotek chomikom na noc, wtedy kiedy on jest im najbardziej potrzebny, bo te małe zwierzaki przebiegają w naturalnym środowisku wiele kilometrów właśnie nocą i potrzebują po prostu w swoim lokum takiego miejsca, gdzie muszą tą swoją całą energię wyrzucić, wybiegać się. I właśnie do tego potrzebny jest kołowrotek, ale też musi być on odpowiedni, czyli musi mieć dobrą średnicę oraz taki kołowrotek nie powinien mieć tak zwanego efektu nożyc ani być dyskiem. Następny mit to to, że takie kolby i wapienka są zdrowe. Dużo osób to kupuje w sklepach zoologicznych, myśli, że chomiki na tym ścierają ząbki i ma to jakieś witaminki, bo zresztą opakowania tak nawet wskazują. Jednak jest to totalny mit. Takie kolby są sklejane miodem, który jest trujący dla chomików, ma same jakieś takie sztuczne, przetworzone rzeczy. Jak już chcecie kupić coś takiego, bo chomik nie ściera zębów na gałązkach, no to możecie kupić jakieś takie zdrowe z hamsteaka, na przykład ziołowe, gdzie jest tylko skrobia i na przykład pietruszka. Albo zwykłe gałązki jabłoni, naprawdę większość chomików je uwielbia, mój zresztą tak samo. A wapienka osadzają się na różnych narządach, prawdopodobnie na nerkach, no co potem skutkuje niestety najgorszym i chomik się bardzo męczy, dlatego czegoś takiego nie kupujemy. Kolejnym faktem jest to, że chomiki potrzebują piasku. Właśnie te małe zwierzaczki tak dbają o swoje futerka i załatwiają potrzeby fizjologiczne, jest to u nich niezbędne, a mało kto o tym też wie. Dlatego jeśli chcecie mieć chomiczka, to wiedzcie o tym, że musicie mu załatwić jakąś kuwetę, a piasek nie powinien się zbytnio pylić. Mitem jest to, że chomiki nie jedzą ziół i kwiatów. Nawet ostatnio dostałam parę takich komentarzy z ludźmi, którzy byli w szoku, że chomiki tak samo jak świnki i króliki jedzą właśnie różne zioła, płatki kwiatów, ale tak właśnie chomiczki to kochają, szczególnie mój w ogóle no ma jakąś obsesję na punkcie tego. Zobaczcie sami na tą miseczkę, jak on rozkopał te zioła, które dostał dosłownie chwilę temu. A dodatek mają one naprawdę dużo właściwości, no bo część osób daje chomikowi po prostu samą karmę, a jako dodatki do diety tylko warzywa lub jakieś, nie wiem, no pestki. A tak naprawdę oprócz tego chomiki też potrzebują tych ziółek, kwiatków, bo jest to po prostu zdrowym przysmakiem i ma same pozytywne właściwości, nie jest to nic takiego zapychającego, tylko wręcz przeciwnie, po prostu mają dużo jakichś takich witamin na różne rzeczy, chomiczki wtedy są zdrowe, szczęśliwe i w ogóle.
Ja mam ich naprawdę kilkadziesiąt i mój chomik chyba uwielbia każde, bo naprawdę się tym zajada. I są różne mieszanki tych ziół, albo możecie kupić po prostu same, typu pietruszka, liście malin. Naprawdę wybór jest ogromny, warto korzystać. Następny fakt to to, że chomikom zęby rosną przez całe ich życie, dlatego trzeba zadbać o odpowiednie ścieranie, ale przy odpowiednich karmach, czyli mikseramie, Futer Paradise, Futer Caramel i tak dalej. Właśnie ziarenka są takie, że chomik na nich ściera zęby, co jest dużym plusem, ale oprócz tego możecie właśnie mu kupić jakieś takie gałązki jabłoni, coś takiego. Następny mit to to, że nie trzeba chodzić z chomikiem do weterynarza, a okazuje się, że właśnie powinno się to robić. Jeśli chcecie, możecie na takie profilaktyczne kontrole, ale jeśli jest jakiś nagły przypadek, to wtedy od razu musicie to zrobić, no bo wiadomo, każdy zwierzak tego potrzebuje, jeśli jest to potrzebne, ale w przypadku chomików musi to być weterynarz za specjalizacją od zwierząt egzotycznych, bo właśnie oni się znają na takich malutkich stworzonkach. Następny fakt to to, że chomiki są czystymi zwierzętami. Ogólnie gryzonie myślę, że zaliczają się do grupy takich zadbanych zwierząt, bo jeśli da im się odpowiednie warunki, właśnie w przypadku chomików też dostęp do piasku, to naprawdę one są czyściutkie w ogóle, dbają o siebie. Tak wygląda to uroczo, jak chomik siedzi i tymi łapkami się tam czyści w kuwecie i dba o swoją higienę. A futerko później po takim właśnie piasku, o czym wcześniej mówiłam, jest naprawdę gładziutkie, gęste, mięciutkie jak jakiś aksamit, więc polecam. Następny mit to to, że chomika oswaja się bardzo szybko. Ja wiem, w niektórych przypadkach faktycznie tak jest, że chomik od razu się oswoi lub za parę dni, ale od razu ostrzegam, nie zawsze tak się zdarza, niekiedy wymaga to po prostu paru miesięcy ciężkiej pracy nad tym. Tak było w przypadku tego dżentelmena Sonika, bo jego oswajałam około dwa miesiące. Wcześniej w ogóle nie dał do siebie podejść. No naprawdę mam cały filmik z tej historii, bo jest ona serio długa. Ale cieszę się, że w końcu się to udało. Też mam filmik w ogóle o oswajaniu i poradach, jak to zrobić, a co jeśli się w ogóle nie uda. Ale też nie straszę Was, bo są przypadki, że po prostu uda się to zrobić od razu. Kolejna prawidłowa informacja to to, że chomiki muszą mieć dużo kryjówek. Są to zwierzaczki, które lubią mieć zagospodarowaną przestrzeń właśnie miejscami takimi intymnymi dla nich. Warto mieć taki jeden ogromny parokomorowy domek. Mój chomik, mimo tego, że to jest mała hybrydka, ma taki domek trzykomorowy dla chomików bardziej syryjskich. Też Wam takie polecam. Ale są też dwukomorowe albo po prostu taki jeden zwykły, duży drewniany domek. Plus jakieś mniejsze kryjówki, ja polecam ceramiczne, bo one też fajnie ochładzają chomika. No Sonic nawet teraz w takiej siedzi. Są różnego typu jakieś tunele, inne rzeczy, wiadomo, pamiętajcie, że wszystko musi być też bezpieczne dla tych zwierzaków, ale właśnie one lubią mieć taką przestrzeń i wybór przede wszystkim tego, gdzie mogą się ukryć.
Mit to to, że chomiki są stadne. Dużo osób mi mówi: ej Julka, czemu nie weźmiesz kolejnego chomika? Przecież Sonikowi jest tak smutno, pewnie będą razem się fajnie bawiły, w ogóle będą super besties i tak dalej. Ale nie, tak nie jest. W przypadku chomików gatunku Campbella tylko jest taka stadność, ale on jest dostępny w jednej hodowli w Polsce. Wszystkie inne chomiki trzymamy oddzielnie. Po pierwsze, są to zwierzęta terytorialne, mogą się zagryźć, a po drugie, jeśli tak się zdarzy, że będzie chłopak i dziewczynka, to może Wam się narobić niezła produkcja małych chomiczków, a jeśli chcecie stadne gryzonie, no to polecam na przykład kawie domowe. No a w przypadku chomiczków trzymamy jednego w jednym lokum. Kolejny fakt to to, że chomik nie powinien mieć materiałowych rzeczy. Właśnie chomiki są gryzoniami, które nie mogą mieć tych pięknych, uroczych hamaczków, materiałowych, jakichś posłań, zabawek i w ogóle. Wiem, wyglądają one naprawdę uroczo, ale niestety nie są przeznaczone dla chomików, bo one są z natury takie, że po prostu gryzą te wszelkie tkaniny, w ogóle nawet da się go na bluzkę, to pewnie już widzicie, jak tymi ząbkami tam przebiera. Dlatego trzeba też uważać na przykład z dawaniem chomika na koc, no bo może sobie łatwo w ząbki coś wplątać. Dlatego chomiki głównie powinny mieć ceramiczne, drewniane rzeczy, a takie materiały właśnie tkaniny odpadają. Następny mit to to, że wszystkie chomiki lubią zabawę, bo dużo osób myśli, że chomik będzie taką fajną zabaweczką i w ogóle można się z nim bawić, ale nie, żadne zwierzę to nie jest zabawka. Chomiki, mimo tego, że są małe i słodziutkie, to są bardziej zwierzęta dla obserwacji, czyli po prostu oglądamy, jak wygląda ich życie. Wiadomo, można je wyciągnąć, ponosić je chwilę, pogłaskać, ale nie jest to na pewno zwierzątko do puszczania po całym domu, żeby sobie pobiegało. Na pewno też nie dajcie kuli do biegania, bo ona jest bardzo niebezpieczna, bo nawet mam w sumie chyba osobny film cały o kuli do biegania, więc zapraszam, ale właśnie nie powinno się traktować takiego zwierzaka jako taką zabawkę, bo są one naprawdę małe, delikatne, też właśnie nocne, więc w ciągu dnia mogą się nawet Wam nie pokazać i na pewno nie budźcie ich też, jak śpią sobie. Pamiętajcie o tym, że też patrzcie na jego emocje, bo mimo tego, że to zwierzę, to nadal ma uczucia i może się czegoś bać, a część chomików ma jakieś takie lęki, strachy, na przykład mój, i bym nie wyobrażała sobie narażać go na coś takiego. Dlatego też warto przemyśleć, że nie będzie to taki zwierzak stricte do zabawy z nim. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to może nagram drugą część takich faktów i mitów, bo nawet fajnie mi się to opowiadało. A jeśli jesteście ciekawi innych rzeczy o chomikach, to zapraszam też na mojego Instagrama, tam często dodaję jakieś rolki i codziennie możecie zobaczyć super urocze relacje. A tutaj na YouTubie też nagrywam dużo filmów na ten temat. Więc co, to już byłoby na tyle. Polecam zostawić subskrypcję, łapkę w górę, napisać jakiś komentarz, podbić ten film, bo jest nowa funkcja podbijania. To ja już się z Wami żegnam, życzę miłego dnia lub wieczoru, pa!